Koleżanki i koledzy, szczęść Boże. Pięknie dziękuję za zaproszenie. I rzeczywiście <laughs> tak to jest, jak powiedział Janek, że tutaj jestem prawie jak członkiem tej załogi tej organizacji. Bo bardzo często jestem tutaj u was, a zwłaszcza na zebraniach wyborczych czy kasach, pięknie to <laughs> takie z jednej strony do drugiej. Więc pięknie dziękuję za zaproszenie. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, są organizacje, do których jeździ się trudno, z różnych powodów. A są organizacje, do których jeździ się no tak ochotnie. Czy człowiek ma ochotę przyjechać, porozmawiać, bo wy tutaj żyjecie organizacją Związku Zawodowym, wy tu żyjecie Związkiem Zawodowym Solidarność. Ta kopalnia żyje. Wy nie tylko mówicie o związku zawodowym, jesteście członkami, ale po prostu żyjecie tym związkiem. I to oczywiście jest zasługa wszystkich członków Związku Zawodowego, natomiast no, ważną sprawą jest to, kto przewodzi, jaką macie komisję zakładową, jaki jest przewodniczący. To jest niezwykle ważna sprawa. Pięknie dziękuję za to zaproszenie i rzeczywiście będę musiał jechać trochę dalej niż tutaj w tym regionie, bo mam spotkanie, podobne zebranie mam energetycy w Rzeszowie. Koleżanki i koledzy, pierwsza sprawa, to chciałem powiedzieć krótko o tym, co w sekretariacie Górnictwa Energetyki. Sekretariat Górnictwa Energetyki to jest 9 sekcji, w sumie jest krajowych, w sumie jest nas 80 tysięcy. To jest najbardziej prężny sekretariat, największy sekretariat, największa struktura branżowa w naszym związku. I to nie jest zasługa ani przewodniczącego, ani Rady Sekretariatu, to jest zasługa sekcji, które są i organizacji zakładowych, które żyją w tym sekretariacie. Oczywiście, że wszystkie porozumienia, umowy pozawierane zawsze można skrytykować i pewnie wielu ludzi krytykuje. Ale wtedy, kiedy siedzi się przy stole negocjacyjnym i kiedy się negocjuje i ma się do dyspozycji potężne firmy, które biorą miliony złotych za to, żeby doradzać naszym pracodawcom, to to, co robi Związek Zawodowy Solidarność, to jest mistrzostwo świata. I to jest niezwykle ważne. Mówił tutaj przewodniczący o składkach, o pieniądzach. I bardzo często jest tak, że w zakładach pracy pracownicy mówią, to jest za duża składka, my w OPZZ płacimy tam powiedzmy tyle, w tym związku tyle, w tym związku tyle. Ale żaden związek nie prowadzi szkoleń.
Jeśli wyjeżdżamy na manifestację, to jedziemy za swoje pieniądze, a nie na doczepkę do innych organizacji związkowych. Jeśli mamy negocjatorów, to trzeba ich zapłacić, a my nie bierzemy z ostatniej półki negocjatorów, tylko z pierwszej półki, zresztą mamy ich wśród siebie. Jeśli my będziemy dobrze przygotowani, za pieniądze nas wszystkich, bo przecież wszyscy składki płacimy, to jest większa pewność, że to, co przy stole wynegocjujemy, jest dobre. Ja zawsze proszę o to przewodniczących komisji zakładowych, że jeśli są negocjacje, żeby na wylewkę brał nie tylko członków komisji zakładowej, ale czasami delegatów na zjazd, żeby zobaczyli, jaka jest technologia prowadzenia negocjacji i jak się zachowuje Solidarność, a jak inne związki zawodowe. Więc to ja tu nie najeżdżam na inne związki, żeby sprawa była jasna. Każdy sobie żyje tym, czym chce. Żyjemy w państwie demokratycznym, tam gdzie związki zawodowe, kto chce do jakiego związku zawodowego należy, tam należy. Tylko jeśli się należy do związku zawodowego, który nic ci w niczym nie pomoże, bo siła związku zawodowego to jest to, jak związek zawodowy jest bogaty. A druga sprawa, jak jest zarządzany, bo może mieć furę pieniędzy i je marnotrawić. Więc nasz związek zawodowy jest najlepszy w Europie. I tyle pieniędzy średnio, ile my przekładamy na szkolenia, na inne rzeczy z własnych składek, to żaden związek zawodowy w Europie nie przedstawia. Oni mają więcej szkoleń, ale to im płaci pracodawca, bo tam są pracodawcy cywilizowani, odwrotnie niż nasi, dziczy, często skorumpowani, bardzo często pazerni, chciwi i bardzo często głupi, którzy mówią, że jeśli wyszkoli związkowca, to będzie przeciwwagą dla niego. Jak jest ktoś niedorajda, no to się boi, że ktoś się wyszkoli przy stole negocjacyjnym, po prostu go ogra. Więc Związek Zawodowy Solidarność, do Związku Zawodowego Solidarność przyjeżdżają ludzie z Europy, związkowcy, że chcą się uczyć tej naszej skuteczności w działaniu. Każdy z nas może inaczej ocenić działalność Związku Zawodowego Solidarność ze swojego punktu widzenia. Ale co jest przyczyną tego, jak my oceniamy nasz związek? Drodzy przyjaciele, w Związku Zawodowym Solidarność jest ponad 700 tysięcy związkowców. I jest jedyna gazeta ogólnopolska związkowa, do której można mieć ogromne zastrzeżenia. Z różnych powodów, każdy tak pan, ja nie mam, ale ludzie mogą mieć zastrzeżenia. Poza jednym.
W tygodniku Solidarność jest pisana prawda. Niestety sprzedajemy, czy kupujemy jako związkowcy sami u siebie 10 tysięcy gazet, czy tam gdzieś około 11, na 700 tysięcy członków związku. A co kupujemy? Wyborczą, Rzeczpospolitą, 24, tamte TVN i inne. I one nam piorą mózg. I wtedy, kiedy się przychodzi i wysłuchało się to, co głupoty opowiadają w środkach masowego ogłupiania, no to rzeczywiście człowiek sobie myśli, to właśnie co ja tu robię? Przecież jest Zielona Wyspa, rząd o mnie dba, wszystko jest w porządku, na cholerę mi związek. I oczywiście ludzie bardzo często tak mówią. Z innej strony znowu mówią, a co mnie tam do związku, ja nie będę płacił na tych brzuchaczy, bo to, co podpiszą, to do mnie będzie tyks. No i też ma rację. Tylko że życie w załodze nie polega na tym, żeby ograć drugiego. Przecież oni żyją na wasz koszt. Kolega, który nie jest w związku zawodowym, żyje na twój koszt i na mój też, bo ja też składki płacę, zresztą jak każdy z nas. To są ludzie, którzy do tej ogólnej puli w związku zawodowym, przepraszam, w przedsiębiorstwie przychodzą na krzywy ryj. I możesz mu powiedzieć, stary, przyszedłeś na krzywy ryj. Liczysz, że ja zapłacę za to, co ty dostaniesz do kieszeni. I to jest nieuczciwe. I możecie śmiało mówić, bo czasami związkowcy mówią, no co ja właściwie powiem, kurde, ten związek jest taki jakiś, wiecie no, miało być 10%, a jest 3%, jest szlag trafi. A tam ci mówią, no tak, mówią, co ten twój związek zrobił? A ile się, chłopie, do tego związku dopłacił? Ile się dołożył do tego? To ci pracownicy są tak jak huba na drzewie, która wysysa to, co to drzewo i żyje z soków tego drzewa. Tak samo nie członkowie związku, lub pracownicy, którzy nie są członkami związku, są hubami na organizmie takiej społeczności związkowej. I o tym trzeba pamiętać, że trzeba powiedzieć, patrzeć mu w oczy i powiedzieć, stary, jesteś po prostu hubą. Żyjesz na mój koszt. Jesz chleb, za który ja ci płacę. To jest nie w porządku. Koleżanki i koledzy, sprawa odpowiedzialności to nie tylko przynależność do pewnej grupy i mówimy, tak, jestem górnikiem, jestem pracownikiem, żyję, chcę być związany z tym przedsiębiorstwem. Nikt nie chce pracować w przedsiębiorstwie, które jest dziadowskie.
No każdy wolałby pracować w przedsiębiorstwie, które ma dobrą markę, który żyje ze środowiskiem tym społecznym, tej społeczności, jest dobry, postrzega się, pracuje w dobrej firmie. I dlatego Związek Zawodowy Solidarność często musi rozważać też taką sytuację, żeby nie poderżnąć gałęzi, na której się siedzi. I bywa tak, że związek, który jest tak jak ten ratlerki, prawda, szczeka, bo i ty powiesz, że trzeba, bo policzyć. Bo u nas są specjaliści, znają się na tym koledzy nasi związkowi, ci, którzy negocjują. I widać, że to z matematyki wynika, że rzeczywiście nie można więcej popuścić, <clears throat> czy wynegocjować niż x procent. No ale ten, który tam nie ma właściwie żadnych pieniędzy, mądrość jego polega na tym, żeby podbijać o 2 grosze i mówi, a ja nie chcę 3%, a 3,5. I idzie w załogę i chłopaca, myśmy chcieli 3,5, a Solidarność się zgodziła na 3. To i wynegocjuj to 3,5, a nie dyskutuj, żeś chciał. Bo ja też chciałbym być młodszy, bogaty i zdrowy. I chodzą takie palanty i opowiadają dyrdymały, że myśmy chcieli 4. A czemu chciałeś 4? Mogłeś chcieć 10. I siadaj przy stole i negocjuj. I później powiedz, wynegocjowałem 10. To jest o czym mówić, ale nie, że to, żeś chciał, no ale nie masz, toś przegrał, jesteś głupcem. Boś chciał tyle, bo chcieć trzeba tyle, ile dam radę wynegocjować. I to jest sprawa odpowiedzialności. I to jest sprawa funkcjonowania związku, ale też trzeba mieć odwagę powiedzieć mu, chłopie dobry, przestań pieprzyć tu głupoty, bo to po pierwsze, nie dość, że za darmo jesz mój chleb, to jeszcze chodzisz i głupoty opowiadasz, że tyś chciał. Jakbyś zapytał pracownika, który tu jest, czy by chciał to 3,5, to on by powiedział nie, a ja bym chciał 5%. I to są te głupoty, to są te rozgrywki, które prowadzą również z nami politycy, taki szef, znacie go tam taki jeden, był ministrem, dzisiaj jest tam taki, siedzi zawsze, jaki byś nie otworzył program, to zawsze tam siedzi szef. Lodówkę otwiera szef. Wie, tak, on jest od wszystkiego, na wszystkim się zna. I mówi tak, w jednym programie mówi, nie, no bo to jest mój problem potężny, że ja niestety pracując tam, gdzie pracuję, muszę tych durni oglądać, żebym wiedział, co mówią. No, niestety taką mam pracę. No i, no ale trzeba to robić. Więc w jednym programie mówi, związki nam są niepotrzebne, słuchajcie, my tu damy wszystko dla tych pracowników, przecież my krwi upuszczamy dla tych, no to nie no, po co wam związki? A idzie do drugiej telewizji i mówi, a ja się, proszę państwa, dziwię, dlaczegoż to związki mają takie małe poparcie.
I to jest ta obłuda, to jest ten fałsz, to jest to zakłamanie obecnie rządzących. Ale kiedyś było w Bielsku-Białej, my często robimy, ja jestem z regionu Podbeskidzia, więc my tam na tym swoim placu w Bielsku-Białej robimy przesłuchanie posłów i senatorów, wszystkich opcji, niezależnie od tego, jakie są, jak głosowałeś, co mówiłeś, jak się zabrać. Zresztą przy okazji pewnie o tym będzie mówił wiceprzewodniczący Komisji Krajowej, wasz kolega Bogdan, że jest na stronie internetowej, który poseł jak głosował. Ale na tym przesłuchaniu zrobiliśmy tam takie spotkanie, przychodzi tam czasami 1000 ludzi, czasami więcej trochę, czasami mniej. Ja powiedziałem, co zbulwersowało moich kolegów na początku, że ja do Tuska nie mam nic ani do jego rządu. Nic. Ja do niego nie mam uwag. Bo ja się nic dobrego po nim nie spodziewałem. Natomiast mam potężne uwagi do tego, kto ich wybrał. I mówiłem, jeśli jesteście tutaj, są wśród was ci, którzy dali się ogłupić i głosowali, to wy jesteście winni temu, co się dzieje w Polsce, nie Tusk. Bo Tusk rządzi tak, jak naród mu na to pozwoli. Poszedł głupi, rzucił kartkę, teraz dostaje w dupę i płacze. Zamiast najpierw pomyśleć. No oczywiście, po co będzie myślał, ma TVN, to mu powiedzą, jak ma głosować, nie? No to słucha. Albo czyta tamtą wyborczą zamiast tygodnik Solidarność. I daje kasę. Wyobraźcie sobie, skąd oni mają kasę. No bo płacimy za te telewizje kablowe, oni tam napuchnięci i tą głupotę nam do tej głowy bez przerwy co 24 godziny wpychają. Namawiam was do tego, żebyście, koleżanki i koledzy, każdy z was, przynajmniej delegatów na walne zebranie delegatów czytał tygodnik Solidarność. Warto. Przekazujcie, no nawet nie trzeba go kupować, bo jest już na stronach, przepraszam, już jest w wersji elektronicznej, tak tam też chyba się płaci, nie wiem, jak to tam jest dokładnie, ale nieco taniej jest. Warto się wymieniać tymi gazetami. Tam piszą prawdę. Tam są rzeczywiście informacje, które są przydatne wam do tego, żebyście przyszli, siedzieć przy kombajnie, przepraszam, pracujesz przy kombajnie, jedziesz na guziku, robisz jakąś inną robotę, jesteś ślusarzem, mechanikiem, elektrykiem. Szczególnie ci ludzie właśnie. Chodzicie, macie szansę iść do tych ludzi i powiedzieć im: jestem członkiem Solidarności. Jeśli się czy się będzie do ciebie doczepiał, to tym bardziej go trzeba zrąbać, prawda? Że głupoty opowiada, ale jeśli nie, to trzeba powiedzieć, słuchajcie, tak funkcjonuje mój związek, ja się z nim utożsamiam.
Koleżanki, koledzy i odpowiedzialności, to myśmy zadecydowali o tym, jako naród, wspaniałomyślny, że na drugą kadencję mamy liberałów. Komu mogło przyjść do głowy, słuchajcie, ja się dziwię. Jest taki facet, który ma, <clears throat> zapomniał tam, bo ma takie różne gadżety, a między innymi jeden gadżet to był helikopter. No i zapomniał zapisać, czy tam samolot. Zapomniał w oświadczeniu podatkowym napisać, że ma helikopter. No zdarza się, nie? Jeden zegarek zapomni, inny helikopter. No różnie, co masz, to zapominasz. I ktoś uwierzył i dzisiaj ludzie wiedzą, że multimilioner <clears throat> będzie dbał o to, żebyś ty, robotniku, miał lepiej. No, słuchajcie, to trzeba naprawdę mieć niesamowitą wyobraźnię, żeby pomyśleć, że chłop, który dorobił się na gorzale, na produkcji gorzale, czyli ogłupianiu narodu, będzie dbał o nasze interesy. No to trzeba wyjątkowym być człowiekiem i wyjątkowym mieć pojęcie, jak powinien kraj wyglądać, jak powinien wybudować. <clears throat> Teraz będziemy mieć za niedługo wybory do Europarlamentu. I jak strasznie ludzie krzyczą, a to eutanazja, a to jakieś tam inne rzeczy. Teraz to już rzeczywiście jest zbrodnia, 9-letnie dziecko ma podjąć decyzję, prawda? Czy żeby go dać uśpić jak psa. I tutaj niektórzy mówią, my podnosimy rangę zwierząt do praw człowieka. I może by to wcale nie było takie złe. Tylko że te oszołomy robią co innego. Prawa człowieka obniżają do praw zwierząt. Chore dziecko uśpić, stary człowiek uśpić. I czy to jest cywilizacja? No ale to myśmy ich wybrali. Zobaczcie, jak oni głosowali. Również jako posłowie w Sejmie, w Unii Europejskiej. Będziemy ich teraz wybierać. Przecież wystarczy tylko, drogie koleżanki i koledzy, przeczytać CV tego człowieka, na którego mamy głosować. Przecież to jest takie proste. Przecież to się nam powinno chcieć iść, przeczytać, kto ty jesteś, co zrobiłeś, jakie masz poglądy. No bo jeśli ja mam poglądy, <clears throat> jestem chrześcijaninem, jestem katolikiem, jestem członkiem Solidarność, Związku Zawodowego Solidarność, który ma w preambule napisane, że społeczna nauka Kościoła jest tym, które właściwie nas, to jest nasz kręgosłup. I wybieramy człowieka, który odpowiada się za eutanazją, no to chyba z tą wiarą mamy niewiele wspólnego, albo z głową swoją niewiele mamy wspólnego. Więc koleżanki i koledzy, <clears throat> to jest odpowiedzialność za wybór. Tak wybieramy. A później się dziwimy, jak u nas strasznie boli. Jak żeśmy ściągli pory, wystawili zad, no to co ma robić? Leje!
Koleżanki i koledzy, <clears throat> Unia Europejska zafundowała nam politykę klimatyczną i przez to likwidują nam nasze miejsca pracy. I <clears throat> mówili o tym, że <clears throat> najlepiej to jest elektrownia jądrowa, bo ona po prostu nowoczesna jest, jest taka wspaniała, jest taka bezpieczna. I pojechaliśmy do Fukushimy. I spotkaliśmy się tam z tymi, którzy robili propagandę w Fukushimie. Fukushima to jest taki teren nad oceanem, <clears throat> bardzo urodzajny, tam z dziada pradziada byli rolnicy, produkowali bardzo wiele żywności dla Japonii. Wiecie, Japonia tam specjalnie w tę ziemię bogata nie jest. I przyjeżdżali takie mądrusie i mówili, ale oni się nam do tego przyznali. I powiedzieli, myśmy społeczeństwo oszukali, bo powiedzieliśmy społeczeństwu, że dajemy im urządzenia stuprocentowo bezpieczne. I ten, który to mówił, główny propagandzista, mówi, i rzeczywiście czuję się bardzo źle. Ale powiedziałem ludziom, przeprosiłem ich za to. I co z tego? 60 kilometrów od Fukushimy martwa strefa. Teraz ją zmniejszyli do 20 kilometrów. Tam nawet robali nie ma. Nic. Szlag trafił wszystko. A takie miało być bezpieczne. I rzeczywiście te urządzenia były bezpieczne. I rzeczywiście tym urządzeniom nic się nie stało, to prawda. Chodzi tylko o to, że człowiek, co wymyśli, nigdy nie jest bezpieczny. I nie przewidzieli nawet Japończycy, że przyjdzie tsunami i zburzy nie elektrownię, tylko słupy, które odprowadzają prąd, czyli energię elektryczną <clears throat> od tych elektrowni. Elektrownie jak stały, tak stoją. Natomiast słupów nie ma <clears throat> i nie tylko nie ma jak odprowadzić od energii, która bez przerwy jest produkowana, bo ten procesu się zatrzymać nie da. Ale nie ma energii po to, żeby schładzać te reaktory. I w taki sposób, nie wiem, pewnie niewielu z Was wie, jeden z reaktorów, numer 3, wyleciał w powietrze. A czy nas poinformowali o tym? Czy słyszeliście kiedyś środka masowego ogłupiania, czy tych, którzy tam mówią, że tam jest bezpieczna, jest bardzo bezpieczna jest energetyka jądrowa? Słyszeliście o tym, że jedna elektrownia poleciała w powietrze? Nie słyszał. Myśmy się tam dowiedzieli dopiero na miejscu. Więc koleżanki i koledzy, nie dajmy się ogłupiać. Korzystajmy z rozumu. Informacje bierzmy stąd, gdzie wiemy, że jest pisana prawda.
Nie z oszukańczych środków masowego przekazu. Jeśli raz cię oszukano, bo błędy się zdarzają, ja tu nie mówię o tym, że ktoś tam się pomylił, powiedział, że jest 30 albo 32, tego czy tamtego. Tylko jest celowe działanie na rzecz dezinformacji społeczeństwa. Więc środki przekazu mętnego nurtu rzeczywiście dają nam bardzo złe informacje, albo nie do końca prawdziwe, czyli prawdziwe, ale nie do końca dopowiedziane. Więc to trzeba umieć rozróżnić i tego wam życzę, żebyście umieli rozróżnić. I gdyby tak nie było, koleżanki i koledzy, gdyby tak nie było, to nie byłaby taka wojna o telewizję Trwam. To nie byłaby taka wojna o multiplex. Wojna idzie o to, żebyś nie dostał innej informacji niż ta, która w środkach tego głównego nurtu jest przekazywana. A tamci się z tej polityki wyłamują. Podobnie jak tygodnik Solidarność. Nie przyjmuje tego nurtu. Więc to jest niezwykle ważne. Koleżanki i koledzy, zapraszam szczególnie młodych członków związku do Rady Młodych przy Sekretariacie Górnictwa i Energetyki. Planujemy szkolenia, wyjazdy, spotkania, zagraniczne spotkania z kolegami i koleżankami z zagranicy, żebyśmy się wzajemnie poznawali, bo wy w przyszłości będziecie nas zmieniać na naszych funkcjach związkowych, więc dobrze by było, żebyście poznali świat. I to nie tylko po to, żeby tam młodzi ludzie jechali się uczyć, ale żeby młodzi ludzie z Solidarności uczyli innych, bo oni nie rozumieją. Bo różnica pomiędzy związkami zawodowymi socjalistycznymi a związkiem zawodowym Solidarność jest bardzo oparte na społecznej nauce Kościoła, jest bardzo prosta. Związki zawodowe socjalistyczne chcą pomagać biednym ludziom. My zaś chcemy, żeby tych biednych nie było. I to jest ta różnica. Bo jeśli biedni ludzie się skończą, to co będzie robił socjalizm? Więc oni nigdy nie doprowadzą do tego, żeby społeczeństwo było bogate. Nie chcą doprowadzić, bo jak będą pomagać biednym, jak biednych nie będzie? Oczywiście to jest trochę przesady, bo zawsze w społeczeństwie biedni będą, ale nie można <clears throat> w swojej całej działalności mówić, będziemy pomagać biednym, podwyższajmy wynagrodzenia biednym, obniżajmy podatki biednym, a nie twórzmy bogatych. I to jest ta zmiana filozofii.
Na spotkaniach międzynarodowych zawsze mówię, nie tylko pomagajmy biednym, ale pomagajmy tym, którzy chcą się rozwijać, żeby tych biednych nie było, żeby było ich jak najmniej. Ale wtedy wybijamy z pantałyku socjalistów, no i wtedy oni zajmują się na przykład eutanazją czy pakietem klimatyczno-energetycznym. W sekretariacie Górnictwa Energetyki również jest sekcja kobiet. Zapraszam panie, są tam bardzo ważne sprawy, bardzo ważne rzeczy, które chcielibyśmy i przekazujemy. I kobiety również mają nieco inne problemy w tym naszym sektorze paliwowo-energetycznym niż mężczyźni, to jest prawda. I zapraszam panie, żebyście w tym chciały brać udział. Bardzo serdecznie dziękuję kolegom ze służb. Zresztą będzie to mówił pewnie i przewodniczący zarządu regionu, więc i wiceprzewodniczący Komisji Krajowej. Ale ja chcę wam tylko podziękować jako ten człowiek operacyjny, który tam bezpośrednio z wami się styka i jesteśmy na tej linii, gdzie jest bardzo trudno. Jesteście wyjątkowi. Jesteście dobrze przygotowani, jesteście dobrze prowadzeni. Za to wam bardzo serdecznie dziękuję, bo wam się po prostu chce. Wszystkiego dobrego wam życzę. Niech się darzy wam i waszym rodzinom. Szczęść Boże.